Kanał wolno i szybki serwis olejowy spróbujemy zrobić na trasie, na jakimś przypadkowym parkingu, ale wydaje mi się, że tu zrobimy to w miarę bezpiecznie. Oczywiście postaram się zachować jakieś normy przyzwoitości i nie napaskuć tutaj, więc sobie popodkładam różne rzeczy. Co, pokażę Wam co mamy. dwie takie banki 10-litrowe, z tym, że jedna jest odkrejona góra, spróbuję spuścić olej. Oleju, filtr oleju klucz do odkręcania filtra oleju jeszcze takiego w życiu nie używałem będzie test zobaczymy czy się uda dwa lejki do nalewania oleju winda samochodowa rękawiczki nitrylowe bo jak się ufaj dole tym olejem z dieselka to rączki potem będą przez tydzień pachniały starym kebabem no i co 6 litrów oleju wchodzi do, sam, do samochodu, naszego silnika. Ja mam 7 filtr. Dwie koszulki na zmianę, gdybym się spocił przy tej pracy, nie żartuję. Tym będziemy, tym będziemy wszystko wycierać i podkładać. No i kartonik. I jeszcze sobie muszę coś na podkładkę dać. Tak, dla przypomnienia, jesteśmy w Hiszpanii. Kierujemy się w stronę Afryki, ale to jeszcze chwilę potrwa. A przejechane na tym oleju mam prawie 13 tysięcy kilometrów, więc już najwyższy czas na niego. Potrzebuję sobie tylko lekko unieść prawą stronę. Z pierwszego powodu, takiego, że stoimy lekko w na prawą stronę. A drugi powód jest taki, że trochę pod spodem mam mało miejsca a muszę się tam dość głęboko wczołgać ja mam jeszcze ze sobą taki taki zestaw narzędzi ale zaraz Wam pokażę jak niewiele narzędzi trzeba do, do wymiany oleju filca w, w Fiacie Ducato 2.3 Multijet z 2016 roku będziemy to robić w samochodzie naszym Fiat Ducato 2,3 litra MultiJet 2016 rok. Więc, jakby ktoś miał takiego kamperka lub takiego busa, to może sobie zerknąć, jak, jak robię to. Ja proszę nie traktować tego jako poradnik profesjonalny. Ja wiem, jak to się robi, jak to się powinno zrobić, ale robię to dla siebie. To nie, nie robię tego jako materiał instruktażowy. Wiesz, że Banienka na testy. Okej, okay. nie wiem jakieś ja tutaj złożę, ale okej okay. myślę, że powinno być że powinno być dobrze. Spróbujemy go teraz odkręcić Będzie gorące, bo jest nagrzany olej. Najciekawsze jest to, wiecie co sobie teraz uświadomiłem Miałem kupiony nowy koregoleju z podkładką pusczeniającą i właśnie sobie uświadomiłem, że nie mam go przy sobie. Aha. No, ciekawie, ciekawie się zapowiada. To strasznie było to przeprycone podsunę sobie to od razu a najciekawsze, że to ja wymieniałem i korek co prawda był stary ale uszczelka była nowa troszkę mam za, za blisko tę miskę ja sobie robię na takim e, przegubowym kluczu żeby mi to nie wpadało Trudno, wyżej sobie Wolałbym, żeby mi ten korek nie wpadł do, do miski, ale jak wpadnie, no to już no to już trudno. O i właśnie, właśnie tak jak to. widzicie na załączonym obrazku, chciałem, żeby nie wpadł, wpadł. Dobra, pierwsza koszulka. Cyk. Elegancko ja zawsze o tym zapominam robię to dopiero później, ale no, nawet spoko bo nie ma takiego chluśnięcia popuszczam sobie korek w lewu, nie odkręcam go całkiem popuszczam i wyciągam trochę bagnet No, teraz jeszcze wyżej o tak no i tam mamy filtr oleju i z nim też może być niezła, niezła heca, natomiast tutaj już modzie, możemy się spodziewać grubszego wycieku, jak widzicie on jest, co on jest tutaj, on jest poziomo, więc żeby go odkręcić, on jest zapełniony olejem, więc na 100% dużo tego oleju się tutaj rozleje na pewno trochę tutaj I na pewno trochę pod pod filtr na pompę na pompę klimatyzacji o tu będzie gruby przeciek dobra, teraz wiecie co? mam taki klucz no jest takie ciekawie, że działa w dwie strony, można zakręcać i odkręcać, jeśli będziemy odkręcać dobrze ustawimy, czyli tak nie tak, tak to im większą siłę użyjemy kluczem na to, żeby się to odkręciło tym bardziej to będzie się zaciskało tylko tak jak mówię ja tego jeszcze wcześniej takie kluczy nie używałem zawsze to robiłem jakimiś żabkami albo idzie elegancko proszę proszę wiecie kto to zakręcał? ja jak będziemy zakręcać nowe to wam powiem jak ja to robię i dlaczego później nie mam z tym problemu proszę teraz już powinien iść klucz jest fajny nie wiem jak by się sprawował yy, przy takich tak zawsze przeproszę powiem mocno dopieprzonych filtrach? Bo wiem, że mechanicy tutaj nie, szczęcą, nie szczędzą dobrych chęci niektórzy. Niektórzy nie szczędzą chęci dobrych, żeby to dobrze dokręcić. Nie ma takiej potrzeby. Leje się już, leje się, leje się pięknie. No super Super to zrobiłem. No mam Czy ile wpadło do worka? i dobrze, że mam kartonik podłożony pod, pod spód dobra to się będzie lało na szmatkę, ok, jest fajnie A muszę tutaj trochę jeszcze zareagować szybciej bo widzę, że mi się tam dobra, tu jest troszkę się. oblało to jest spoko, to jest naprawdę ok ale to mi się zle, zaczyna zlewać z tego z kartonu a to już nie jest fajne obiecałem sobie, że na, nie narobię tu ani plamki powiem że najbardziej obawiałem się filtra odkręcenia go ale z tego co widzieliście to największy opór to stawiał korek spustowy trochę mnie to martwi, że będę musiał że będę musiał założyć stary i to jeszcze na starej uszczelce no, i zakręcę, zalejmy olej, i po paruset kilometrach sprawdzimy, czy tam się nic nie, nie leje. No i okej, okay, no i co, i tyle. Tyle, co jesteśmy w stanie zrobić. Dobra, wiecie co ja teraz zrobię? Kodek dalej mamy spustowy, odkręcony. Wlewam nowy olej. Tak jak mówiłem, kodek spustowy jest jeszcze odkręcony. Dlaczego to robię? Już Wam powiem. Robię to dlatego... miałem pół litra mniej więcej. a nawet nie. Żeby z dna yy, miski olejowej yy, wyleciał... Yy, wyleciała ta resztka tego brudnego oleju starego. On tam zawsze tkwi w zakamarkach. I te pół litra... Czy, lepiej było troszkę więcej, ale te pół litra już spowoduje, że... że... Troszkę go tam, tą miskę przepłuczemy i generalnie tak, ja zazwyczaj, zazwyczaj stosuję, uwaga, kontrowersyjny temat tu mechaników, stosuję półkanki silnikowe, tak, może nie za każdym, za każdym razem, gdy wymieniam olej, ale co drugą, co, co drugą wymianę, chyba, że Chyba, że jest coś, coś bardziej nie tak, że bierze olej, to co wymiana oleju. Natomiast e, zawsze, jak kupowałem e, jakiś samochód, używany oczywiście, to zawsze pierwsze co wymieniam olej, e, czy przy wymianie oleju stosowałem pukanki. Napiszcie w komentarzach, jakie macie, jakie macie podejście do stosowania pukanek silnikowych. Jestem bardzo ciekaw. Ja stosuję z własnego doświadczenia, ale nie namawiam. Ja stosuję ja widzicie tam sobie jeszcze, jeszcze sobie ten nowy olej co wlał jakby wypchał, wypłukał ten. Ten stary, niech sobie to tam ładnie się jeszcze leje. A my co, zajmiemy się nowym filcem. Sam przyznacie, że ładny mam plener, jeśli chodzi o wymianę oleju i filców. Dobra, teraz tak. Największą zagadką zawsze dla mnie jest to czy kupiłem, czy kupiłem właściwie filtr oleju. Teraz zobaczymy. Ten ma... O, co jest ze stością? To ma taki numer. I tak wygląda. Powiedzmy, że wyglądają tak samo. Natomiast ten jest filtrona, więc on będzie miał inny numer. A ten jest MANA MAN? Tak, MAN filter. A tak z ciekawości jeszcze, bo ja się średnio orientowałem w tym temacie. Jak z waszego doświadczenia pytam głównie facetów, a może i nie tylko, sprawują się filtry filtrona, bo man nie tak odwrotnie filtron jest chyba na licencji Mana, o ile się nie mylę tak Czy jakoś czy jakoś tak Zanim, zanim zakręcicie nowy oleju, trzeba tą szczelkę tutaj delikatnie nasmarować ona z jednej strony jest przyklejona do filtra ale w momencie dokręcania się, jak już zapie kontakt z obudową z podstawą tam jej to żeby się nie przyfałdowała, ani nie nie zruszała teraz tak, ty, dlatego że ten filtr oleju przychodzi w poziomie więc nie mogę go napełnić, jak często robię, jak, jest, jak, jak są filtry pionowo montowane. Tak, można go sobie napełnić i w momencie pierwszego rozruchu silnika po, po takiej wymianie oleju, yy, od razu ten, filtr, yy, ten, ten olej jest do magistrali tam dodawany. Ja go tylko częściowo zaleję. Tak, nawet nie do połowy, żeby mi się nie wylał przy, yy, przy montażu. Czy jak tu będziecie, to będziecie coś widzieć? Być może, że tak. Tylko. Gdzie mam tyle? Jeszcze raz. Szmatka, bo tu znowu troszkę podciekło. Wycieramy dobrze podstawę filtra. Bierzemy filterek. Ja mam tak troszkę Troszkę nie na rękę, ale spoko. I teraz tak Trzeba wziąć wielki, długi klucz i dokręcić, aż się będzie klucz wyginał, tak? Nie. Nigdy na maksa. Po to jest ta gumowa uszczelka. Ja to robię na, na, na tak zwanego czuję, ale generalnie chodzi o to, że do pierwszego oporu i 3 czwarte obrotu. Ja to robię tak, że ile, ile mam siły w jednej prawej ręce, tyle go dokręcam. I sami widzicie, widzicie, że po zrobieniu 13 tysięcy kilometrów, po roku użytkowania. Odkręcił się bez problemu. Także spoko. Ok, pięknie. Tam Zobaczymy, czy tam nic nie pociekło. Nie, tam jest tylko zakurzone. No i świetnie. Zostaje nam poczekać, aż wszystko dokładnie sobie ścieknie. I musimy wyłowić korek z tej miski, z tej bańki, bo przecież nam tam wpadł. Teraz muszę zrobić takie. Taki machnią. widzicie tam coś? dobra widzicie, że podrzucić szmatę, a wyciągnąć miskę, bo tam dalej kapie i jeszcze przez chwilę będzie kapało. No i bardzo ładnie, bardzo ładnie kapie sobie na szmatkę. I elegancko. I tak wygląda olej. Nie jest źle. Jak Na 13 tysięcy km nie jest źle. Ale tak jak mówię, przed, tyma, przed tymi 13 tysiącami wleciała półkanka i olej zgodny z normami producenta. To przy okazji jeszcze Wam powiem, czym ja się sugeruję przy wyborze. Yy, olei do silników. To, że akurat, akurat tutaj jest yy, Total, Quartz, coś tam i że tu jest napisane 5W30 i coś tam, coś tam, że na przykład Long life czy coś, to jest akurat dla mnie mało znacząca informacja. Dla mnie ważna jest ta specyfikacja ACEAC2 i producent tego modelu silnika w tym samochodzie wskazuje na to, żeby używać oleju o takiej specyfikacji. A to, że on tam zaleca sobie jakąś motulę czy coś tam, to jest jeszcze inna sprawa. Tutaj też jest ta specyfikacja powtórzona. Akurat tutaj Fiat jest wymieniony. Fiat. Specyfikacja Fiata ma 955535 S1 yy, Iveco. Dupa Pesa, czyli Peugeot Citroën. A to, że ktoś wam mówi, że do waszego silnika musicie lać 5W30, czy 0W30, czy 15W40, to znaczy, że średnio ma pojęcie o czym mówi. Do tego samochodu producent zaleca olej 0W30, i ten taki był. Większość mechaników powie, że to jest woda. No ale skoro producent Przewidział taki olej, to znaczy, że tak skonstruował silnik, w nim są takie kanały i takie luzy między elementami współpracującymi, że na takim olej to ma działać. Natomiast jest notatka, że może zostać użyty olej o innej, ale zbliżonej klasie lepkości, czyli klasa lepkości, to jest to na przykład 5W30, pod warunkiem, że zostaną zachowane normy tego oleju. Ok, ja przechodzę teraz z 0W30 na 5W30 dlatego że teraz najbliższe kilka tysięcy kilometrów, nie planuję zrobić w, temperatur w temperaturach niższych niż 0 stopni, a co, co najlepsze, na, na pewno raczej to nie będą temperatury niższe niż plus 5 stopni, więc nie potrzebuję oleju, który wystartuje ze swoimi mo możliwościami optymalnie smarnymi, jakoś tak nisko, więc zdecydowałem się na olej 5w30. My tu gadamy, a, a nasz korek jest dalej w misce. Próbuję łapą, już powinien ostygnąć na tyle. I co co, nie mogę, nie mogę znaleźć jakiegoś narzędzia. Olej już jest na tyle ostygnięty, że powinienem go o! Skubany jest! Pięknie! Dlaczego nie lubię, gdy korek oleju wpadnie mi do, misji, do zbiornika, gdzie spuszczam wodę? Ano dlatego, że tracę wtedy na nim informację, <laughs> jakby tokolwiek nie zabrzmiało. Ale spróbuję wam to już, już pokazać. Korek oleju, tutaj, w tej górnej części bardzo często, prawie zawsze, ma magnesik. Gdy silnik jest jakby nienaturalnie zużywany, czyli coś się w nim stało, albo coś zaczyna się przycierać, to opiłki jego elementów, zebrane z całego silnika przez olej, ląduje w misie olejowej, tak czy siak. I ten korek przyciąga te opiłki metalu i potem można poznać, czy z silnikiem jest coś nie tak tutaj nic nie widzę natomiast przez to, że wpadł z jakimś tam lekkim impetem do, do naszej tej, tej wanienki, że tak powiem no to mogły się częściowo wypłukać te nasze informacje, że tak powiem ale wierzę, że jest w porządku spróbujemy teraz przykręcić koreczek spustowy i nalać Nalać sobie już oleju i będzie sprawa załatwiona. Takim już kluczem będę przykrę... przykręcał kolek... kolek. Kolek oleju. To jest klucz dynamometryczny. Jedno z moich ulubionych narzędzi. Nie tylko na pokładzie tego busa, ale i w ogóle w warsztacie. Na nim mogę ustawić siłę, z jaką będę dokręcał sobie śrubę. I ja Was dzisiaj zanudzę tymi. Dokręcajemy różnych rzeczy. Chodzi o to, że ten korek spustowy oleju też nie może być dopierniczony na maksa. Ja go chyba trochę za bardzo dociągam ostatnio razem, ale dobiłem to na tak zwanego czuja. Nie sprawdzałem na specyfikacji Fiata, dokładnie w tym silniku, jak mocno ma być dokręcony korek spustowy oleju, ale przeważnie na ślepo mogę powiedzieć, że stosuje się siły o wartości między 20 a 25 Nm. Więc spróbujemy ustawić na. Ale wtopa. Nie ustawię. Wiecie dlaczego? Bo mój klucz zaczyna się od 42. Moment, może mi się uda zjechać. Teraz mam 42. Jak odejmę... Jak go dajmy 10, to będzie 32 i dam na 0 To będzie 30 Może być trochę za dużo, ale spróbujemy Najpierw tego tak muszę złapać ręcznie Ale chciałem przykozaczyć pięknie bo no do takich rzeczy powinno być takie małe klucze no, Jak go kupiłem body No Ja go kupiłem bardziej z myślą o dokręcaniu grubszych rzeczy aniżeli świec zapłonowych lub korków z pustu oleju. No nic, no Chciałem przyfilozofować przed wami. Powiem Wam tak, spróbujemy, spróbujemy tym dużym kluczem i zobaczymy do jakiej mocy dół dociągnie, natomiast jak będę widział, że idzie za mocno to po prostu przestanę. Słyszycie? 30 Nm i on przeskakuje, dalej nie pójdzie. Spróbuję Wam to zaprezentować w ten sposób. Czyli skala jest od 42, ale. Okej, okay. 30 Nm, 30 Nm i ani milimetra głębiej. W sensie dalej. Więc po prostu. I ja zobaczę, że tutaj nie cieknie i tyle, cała filozofia. Stało nam zalać świeży olej. No i super, zachowałem się super profesjonalnie, dlatego że wlałem cały filtr, wlałem cały olej i potem się zorientowałem, że mam kamerę wyłączoną. No, ale super. Dobra, ale to i tak nie koniec jeszcze. Sprawdzamy stan. Zacząłem mówić o tym, że mamy pusty filtr oleju, więc musimy nalać. No, maksimum, myślę, że maksimum, bo filtr oleju trochę pochłonie. No, ale zobaczymy, ile jest. Miarka też jest taka. No i powiem Wam, że że nie wiem. Generalnie 6, trochę ponad 6 litrów wchodzi oleju do tego silnika. Wlałem jakieś 5,5. No więc wydaje mi się, że to no, troszkę za mało. No ale gozik widzę na tej miarce, ona jest jakaś taka kurde. Tutaj świat nie popisał za bardzo. Spróbuję jeszcze raz. I co? Wychodzi mi na to, że jest ponad maksimum. Jedyna opcja tego wszystkiego jest taka żeby odpalić silnik na kilka sekund, potem go wyłączyć i odczekać chwilę i sprawdzić ile naprawdę mu jeszcze potrzeba. Okej. Okay. Tak ładnie opatulimy, bo na pewno rozleje. Nie ma opcji. Heh, ale się udało. To jest niesamowite. Było 3 czwarte. No miarce, myślę, że wleje tyle. Pójca. I pół litra zostawię sobie na ewentualną idżę osa, na ewentualną doleweczkę, będzie myślę, że wszystko w porządku. litra na dolewkę i w porządku. No, jak sami widzicie, w takich spartańskich warunkach, na parkingu też się da.